Bawcie się. Ja sobie muszę zdokumentować, że was spotkałem.
Ja nie wiem, czy wszyscy studenci w tym momencie wiedzą, co się stało. Przygotowali przepiękne stroje i bardzo zapraszamy. Słuchajcie, to będzie taki mały pokazik, a za moment pokaz będzie się składał między innymi ze skoku przez ludzi. Proszę o oklaski, żeby wspomóc naszego rektora. I ostatnie jest i meta, i meta. I teraz w ramach podziękowania oklaski dla rektora. Czyli dla formalności, oczywiście konkurs nie jest ustawiony, nikt nie wie, kto powinien wygrać. Niech tylko każdy pamięta, kto jest odpowiedzialny za egzaminy, kolokwia. Podziękowania dla pana prezydenta.
Wygrał jego magnificencja rektor. Przyznaję wygraną.
Ja nie wiem, czy wszyscy studenci w tym momencie wiedzą, co się stało. Właśnie mamy klucz do bram miasta. O ocenę naszych konkursowiczów, ze względu na to, że jak widzimy, nasi wzornicy przygotowali przepiękne stroje i bardzo zapraszamy. I proszę, pierwsza postać, rozumiem, że to jest papierowa postać. O, nasz papierowy ludek, tak? Kim chciałeś być?
Chciałem być żółwiem.
Chciał być żółwiem, wygląda jak papierowy ludek. Ja nie wiedziałem, że koniki morskie mieszkają na lądzie, ale no dobra. Proszę bardzo, następną. A z którego morza jesteście, koniki morskie?
Jestem dmuchawcem.
Dmuchawiec. Nie, nie skomentuję, <laughs> nie skomentuję. Słuchajcie, to będzie taki mały pokazik, a za moment pokaz będzie się składał między innymi ze skoku przez ludzi, ale to nie przez was wszystkich tutaj zgromadzonych, tylko przez parę osób, które już chyba są wyznaczone, tak? Nie, czyli...
No i znowu mu się udało, oczywiście nie, no nie wstawajcie, nie przesadzajmy, bo jeszcze chyba 60 centymetrów. 90 już? Wow, już mamy 90, ale szybko. Oła, ale już się udało. Brawa.
Nikt nie wie. Dobra, dorzucę jeszcze długopisy. Ja już nic więcej nie dam. Czy ktoś chce? Ty nie możesz. To co? Czy ktoś wie? Dwa nowe kierunki, jakie teraz będą utworzone. Jedyne dwa.
Neptun pozdrawia wszystkich zgromadzonych. Pomacha nimfom.
3, 4!
Dawaj, książę, ściągaj nas. Neptun nie startuje niestety w turnieju.
My dopłyniemy, nie? Tylko wiosło potrzebujemy. Dobra, tak! O nie!
Chodźcie, mam coś dla was. Chodźcie.
Politechnika! Dziś urzęduje, dziś tańczy, dziś śpiewa, dziś wódkę polewa i
Para dalej gra!
Politechnika! Dziś urzęduje, dziś tańczy, dziś śpiewa, dziś wódkę polewa i niczym się nie przejmuje. Nie puszczę pan tego na żywo, bo mama ogląda.
A powiedz nam, czy jesteś głodny?
Czesio ma kanapkę na później.
Czesio mógł schować na później, ale nie studenci, którzy zgłosili się do konkursu.
3, 2, 1, start!
Wszyscy rzucili się na kawałek pizzy, nie wiedząc, że jest mały haczyk. Papryczka pepperoni. Nie wszystkim smakowało. Oprócz pizzy były jeszcze dwa hamburgery i pierogi. Dziwne pierogi.
Kompozycja smakowa łącząca w sobie niewybredny smak kaszy gryczanej, kiszonego ogórka oraz flaczków wołowych. Doprawiona papryczką puri puri.
Bo w życiu studenta nie ma czasu i ochoty na zdrowe jedzenie. Ich przysmak? Hamburger.
Szybkie, pożywne, zawsze możesz to zamówić, kupić i zjeść i się najeść. A warzywami wiadomo, zjesz jabłuszko, jesteś głodny, nie? <laughs>
A student głodny być nie lubi, dlatego konkurs wszystkożerców przyciąga tylu chętnych. Politechnika ma swojego wszystkożercę. Łukasz Wiśniewski pochłonął ćwierć pizzy familijnej, pierogi i 4 hamburgery w najkrótszym czasie. Jak to się robi?
Małe kęsy, gryź dobrze. Nie jeść 2 dni wcześniej.
Ty, co? I student śmiało może powiedzieć: nie dziękuję, nie jestem głodny. Pytanie tylko, czy zdrowy. Koszalin, Łukasz Myc.
Ja już to ćwiczyłam i naprawdę...
5, 6, 7, 8, 9, 10!
Pomóżcie mu oklaskami! 8, 9, pomóżcie mu, pomóżcie mu! Czas, czas, czas!
Jest pół, dawaj go, jeszcze kawałek! Dawaj, dawaj, będziesz pierwszy!
Okej, zaliczone. German Kuba. Tak to w Polsce to parlamentu już bywa.